Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj mamy pewien samochód. Wiemy, że ma on spalanie B litrów na sto kilometrów. Czyli może spójrzmy najpierw na to na liczbach. Jeżeli załóżmy pewien samochód, wiemy, że ma spalanie pięć litrów na sto kilometrów, no to jakie będzie miał spalanie na dystansie dwustu kilometrów? Czyli ile tej benzyny spali? No jeżeli dystans będzie dwa razy większy, no bo tutaj jeżeli sto pomnożymy przez dwa, otrzymamy dwieście kilometrów, to oznacza, że spalanie, że spali ten samochód oczywiście dwa razy więcej benzyny, czyli pięć razy dwa, czyli dziesięć litrów. Gdyby załóżmy tutaj ten samochód przejechał dziesięć kilometrów, czyli dziesięć razy mniej, to znaczy, że spaliłby dziesięć razy mniej benzyny, czyli pięć podzielić przez dziesięć to będzie pięć dziesiątych litra. Czyli tutaj możemy na początek na przykład wyznaczyć sobie, jakie będzie spalanie na dystansie jednego kilometra. Bo jeżeli tutaj podzielimy sobie przez sto, to wiemy, że wówczas to spalanie będzie sto razy mniejsze, czyli B przez sto to będzie B setnych litra, czyli tyle spali ten samochód na dystansie jednego kilometra. My wiemy, że nas interesuje benzyna, która jest potrzebna do przejechania n kilometrów, czyli nie mamy jednego kilometra, tylko mamy n kilometrów. Czyli żeby z jedynki zrobić n, to wystarczy tutaj pomnożyć ten jeden kilometr razy n. No bo jeden razy n to będzie jeden n, czyli po prostu n, a więc to, co mamy zapisane tutaj. Czyli skoro tutaj pomnożyliśmy przez n, to znaczy, że tu też będziemy mnożyli przez n. Czyli możemy to sobie zapisać w ten sposób. Czyli mamy b setnych razy n, czyli n pierwszych, licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli b razy n podzielić przez sto, czyli B N przez sto litra. I to będzie spalanie na dystansie n kilometrów. My byśmy chcieli wiedzieć, ile będzie kosztowała benzyna, ile będzie kosztowało to nasze paliwo. Czyli jak to można policzyć? Znowu, najpierw spójrzmy na przykład. Załóżmy, że jeden litr benzyny kosztuje dziesięć złotych, a my potrzebujemy sześć litrów benzyny, no to wiadomo, że zapłacimy, skoro tutaj mamy razy sześć, no to zapłacimy sześć razy więcej, czyli dziesięć razy sześć, sześćdziesiąt złotych. Tak to można policzyć. Ewentualnie zobaczcie, że koszt paliwa to będzie liczba litrów, które potrzebujemy, czyli na przykład sześć litrów, razy cena za litr, czyli wiemy, że dziesięć złotych mamy za litr benzyny, czyli sześć razy dziesięć to będzie sześćdziesiąt i to również otrzymamy sześćdziesiąt złotych. W treści zadania mamy powiedziane, że cena za jeden litr benzyny wynosi k złotych, czyli możemy zapisać, że mamy k złotych za litr, No i ile mamy przejechać? No mamy przejechać n kilometrów, czyli ile litrów potrzebujemy? No tyle potrzebujemy litrów, czyli B N podzielić przez sto. No i tutaj otrzymamy kwotę, czyli B N razy K to będzie B N K podzielić przez sto złotych. No i to będzie ta szukana cena. Oczywiście tutaj jeszcze można to sobie uporządkować w kolejności alfabetycznej, czyli zapisać to jako B K N podzielić przez sto złotych.